Cześć wszystkim, Aśka ze Stanów. Mieszkam tu już trzydzieści lat. Chciałabym się na moim kanale podzielić ze wszystkimi uwagami na temat tutaj życia, spostrzeżeniami na różne tematy, na różne kwestie. Chciałabym mówić o plusach życia tutaj w Stanach i minusach. No dzisiaj w poniedziałek Wielkanocny, u nas nie ma takiego święta. Jest normalny dzień pracy. Ja dzisiaj akurat mam wolne, ale to tak po prostu dlatego, że taki mam rozkład y, pracy. Y, no chciałabym powiedzieć, że jakie są takie najbardziej, które mi się nie podobają rzeczy tutaj w Stanach. Y, oczywiście to nieprawda jest, że mi się wszystko nie podoba. Jest bardzo dużo rzeczy, które bardzo tutaj mi imponują, podobają mi się i, i po prostu no, budzą we mnie naprawdę bardzo, bardzo dobre um, uczucia. To y, y, dzisiaj chciałabym się skupić na jednej, numer jeden sprawie, która mi się tu nie podoba w Stanach. Otóż dobrze, dobrze powiem. Otóż od pewnego czasu, dokładnie od roku dwa tysiące jedenastego, mieszkam na mieszkaniu odnajmowanym, za które płacę dość duże pieniądze, na moje warunki dosyć duże, i za które po prostu wszyscy muszą płacić ten czynsz, prawda, i tę kaucję. I właśnie o tym chciałam mówić, bo to, że kaucję, czynsz, no to wiadomo, to każdy tak jest zobowiązany płacić to. To, co mnie najwięcej oburza, to no pets allowed. Kiedy masz kota albo psa, to naprawdę dobrze musisz się naszukać, żeby znaleźć mieszkanie, że zaakceptują ci twojego czworonoga. Zdecydowanie o, o wiele więcej tych landlordów tak zwanych, czyli właścicieli mieszkań, yy, woli bez kota i psa. Nie ma, nie ma, bardzo niewiele jest mieszkań, które zezwolą ci na posiadanie kota albo psa. Jeśli, jeśli już co, coś, to może jedno zwierzę. Zdecydowanie to jest numer jeden sprawa, która mi się tutaj nie podoba. Absolutnie. Jest ciężko po prostu znaleźć mieszkanie, gdzie ci pozwolą mieć psa albo kota. A już nie wspominając, że więcej zwierząt, to już, to już w ogóle chyba nie znajdziesz takiego mieszkania tutaj. Ceny mieszkań, oczywiście trochę odbiegam od tematu, ceny mieszkań też są niebotycznie wysokie. W Lake Geneva najtańsze mieszkanie kosztuje około tysiąca trzystu dolarów, dwupokojowe mieszkanie, salon, yy, kuchnia i łazienka. I te mieszkania też nie są najwyższych lotów, a takie pieniądze trzeba płacić. Nie wiem, jak jest w Illinois, nigdy tam nie mieszkałam, ale podejrzewam, że ceny są jeszcze wyższe. I no za takie mieszkanie to jednak powinno, powinien odnajmują, wynajmujący to mieszkanie mieć jakieś, jakieś tam powiedzmy prawa, nie? A tu tymczasem tego nie ma, bo tutaj ani nie można sobie pomalować ściany na kolor taki, jaki by się chciało, a ani nie można jakichś takich zmian zrobić, bo, bo trzeba się pytać wpierw. Nie wiem, jak jest w Polsce, czy trzeba się zapytać właścicieli tej spółdzielni, czy jak się tam u was zwie. Ale tutaj to trzeba, nie można robić sobie tak, jak się chce. Na przykład ja bym chciała mieć pomalowane ściany na, na popielaty kolor, powiedzmy, to jest modny kolor teraz, czy, czy jakikolwiek kolor, prawda, to już muszę się zapytać i, i często mówią ci, że nie można takich rzeczy zrobić, takich zmian pro, wprowadzać tu w mieszkaniach. Tak jak już mówiłam, kotów, psów, no to różnie z tym bywa, ale tak najczęściej nie można mieć kota bądź psa, jakiegoś innego zwierzaka raczej. No kolejna rzecz, trzecia, która taka jest nie za fajna, to już odnosi się służby zdrowia i tych ubezpieczeń różnych. Tutaj jak zarabia się po, po, powyżej pewnego limitu, to już trzeba sobie opłacać swoją własną y, ubezpieczenie. Edukacja też nie jest najlepsza. W sensie, że po prostu do szkoły, do końca szkoły średniej masz to zapłacone, nie trzeba nic płacić, a potem to już sobie płać, a studia w Stanach są bardzo drogie, bardzo. Nie powiem dokładnie ile, bo nie wiem, a nie chcę nikogo wprowadzać w błąd, ale wiem, że są niebotycznie drogie. Mój syn ma dwadzieścia trzy lata, nosiliśmy się zamiarem, ale nie, nie, na razie jeszcze nie, nie wiemy, jak rozwiązać sprawę stype-, stypendiów. Stypendia nie ma, nie jest tak łatwo dostać, a dofinansowania też jest ciężko dostać do studiów. A jeśli chodzi o edukację, edukacja szkoły, nie, to, to, to ponieważ jest tu, można sobie tu legalnie posiadać broń, normalnie palną, to jest to, jest to takie dosyć przerażające, bo każdy, w, ta, w każdej szkole, a przynajmniej tutaj w szkołach, do której chodzi mój syn, są normalnie bramki takie do wykrywacza metali, nie można, no się człowiek czuje taki trochę jakby zagrożony, nie? Bo to stwarza pewien stres. Yy, no. Jeśli chodzi o tą broń jeszcze, no to, no to tak jak powiedziałam, można mieć broń, można, można mieć broń yy, i tutaj w, akurat w tych okolicach jest to dość taka ta, ta przestępczość wysoka i I no, po prostu czasami dla samoobrony warto nosić coś z sobą, niekoniecznie broń palną, ale coś. Bo nigdy nie wiadomo, kogo się spotka na swojej drodze. Yy, ale tak poza tym mówię, że będzie kiedyś odcinek na ten temat plusach życia w Stanach, że jest, że ogólnie jest fajnie, no ale, no ale są takie zagrożenia. Zresztą tak jak w każdym kraju, um, nie, są dobre strony i złe. No. Um, no co jeszcze mogłabym powiedzieć? Po, po prostu tyle, że no do tej pory te trzydzieści lat, co tutaj przemieszkałam, to po prostu yy, no podsumowywując cał, całość, to, to chciałabym wrócić do Polski. Nie chciałabym tutaj być już do końca życia, bo yy, po prostu no zdecydowanie wolałabym Polskę, wrócić do Polski. Jak tylko emeryturę będę mieć, to wrócę, myślę. Hmm. Mogłabym jeszcze powiedzieć na parę innych tematów, ale na razie nie będę się na tym, na tym skupiać. Chciałabym jeszcze raz życzyć wszystkiego dobrego i zaprosić na oglądanie tego kanału. Może nie będzie tak źle. Ja jestem na razie nowa, ja jeszcze nie umiem tych, no, jak się to mówi, edycji i tak dalej. Poza tym często mi się plącze język, bo już za długo gadam tutaj po angielsku i język polski z angielskim czasami się miesza, czasami nie umiem się dobrze już wyrazić po polsku. No są takie rzeczy po prostu, może to się wydać dziwne, ale jak ktoś tak długo mieszka tutaj, to, to jednak nabiera takich jakichś przyzwyczajeń, nawyków tutejszych, no. Jeszcze raz serdecznie zapraszam do lajkowania, do subskrypcji tego kanału. Um, chciałabym jeszcze powiedzieć Wam, że mam parę w głowach, w głowie ciekawych przepisów na różne takie ciekawe, naprawdę egzotyczne potrawy moje tutaj, które ja sobie tutaj przyrządzam czasami. No, to, to na razie tyle i pozdrawiam jeszcze raz. Pa, pa.